Cześć wszystkim, witam Was na kanale Szydełkuj z Joanną. Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować kolejny pomysł na prześliczną bombkę. Oczywiście wzór e, będziemy powtarzać, ponieważ musimy zrobić dwie podobne części z racji tego, że ta na górze jest troszeczkę większa, ma więcej rzędów, a ta na dole już mniej. Tak więc wszystko za-, zależy tylko i wyłącznie od rozmiaru Waszego wypełnienia, czy też rozmiaru balona, na którym chcecie to projekt usztywnić. E, moja bombka, jeżeli chodzi o średnicę, to dwanaście centymetrów, a jeżeli chodzi o obwód, tutaj nawet nie cały, tylko jeżeli chodzi o połowę obwodu, to szesnaście centymetrów. Używam kordonka w rozmiarze dziesięć i szydełka półtorej milimetra. Jeżeli macie mniejszy rozmiar wypełnienia albo mniejszy balon, zalecam użyć mniejszego rozmiaru szydełka, ponieważ w zasadzie nie jesteśmy w stanie ominąć rzędów, które będziemy tutaj łączyć. Oczywiście w, na drodze dedukcji i tutaj przemyślenia całego wzoru możecie dojść do pewnego momentu, w którym stwierdzicie, że na przykład dwa ostatnie rzędy nie są Wam, rundy nie są Wam potrzebne, ale ja pokazuję tylko i wyłącznie ten sposób. Tak więc zaczynamy. Naszą robótkę zaczynamy od pętelki, a następnie osiem oczek łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Oczko ścisłe, tak aby powstało nam kółeczko. I zaczynamy rundę pierwszą. Trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek i następnie w naszym kółeczku zrobimy jeszcze piętnaście słupków. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Następnie oczko ścisłe w trzecim oczku pierwszego słupka I mamy w naszej pierwszej rundzie szesnaście słupków. Drugą rundę zaczynamy od trzech oczek łańcuszka jako pierwszy słupek, następnie dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Teraz słupek w naszym drugim słupku, dwa oczka na poprzeczkę. Słupek w kolejnym słupku, dwa oczka na poprzeczkę. Słupek w następnym słupku, dwa oczka na poprzeczkę. I cały, cały ten wzór będziemy powtarzać dookoła. Czyli w każdym słupku z naszej poprzedniej rundy robimy po jednym, czyli znów szesnaście, a później dwa oczka łańcuszka, czyli szesnaście słupków i szesnaście poprzeczek z dwóch oczek łańcuszka. Runda trzecia. Zaczynamy od przejścia oczkiem ścisłym do pierwszej poprzeczki, następnie trzy oczka łańcuszka jako um, pierwsze dwie części podwójnie nawijanego słupka i w tą samą poprzeczkę zrobimy jeszcze trzy podwójnie nawijane słupki, ale nie do końca przerobione, czyli przez pierwsze dwa oczka dwa razy, a ostatnie oczko zostaje nam na szydełku. I to jest pierwszy raz, drugi i trzeci. Jak już mamy cztery oczka, przeciągamy przez wszystkie cztery i cztery oczka łańcuszka. Teraz przechodzimy do kolejnej poprzeczki. Robimy cztery podwójnie nawijane słupki nie do końca przerobione razem. Czyli mamy znów przez pierwsze dwa oczka dwa razy. To jest jeden, dwa, trzy i cztery. Pięć oczek przeciągamy. I znów cztery oczka łańcuszka i cztery podwójnie nawijane słupki nie do końca przerobione razem w następnej poprzeczce i w zasadzie w każdej kolejnej. A po każdej grupie robimy cztery oczka łańcuszka. Tak więc będziemy mieć szesnaście grup po cztery słupki podwójnie nawijane nie do końca przerobione razem i szesnaście poprzeczek z czterech oczek łańcuszka. Po ostatniej robimy sobie oczko ścisłe tutaj na górze naszej całej grupy, czyli w tym dużym oczku takim. A teraz zaczynamy rundę czwartą. Od oczka w górę i półsłupka na górze naszej pierwszej grupy czterech podwójnie nawijanych słupków nie do końca przerobionych razem. I teraz em, od razu w zasadzie przejdziemy sobie do pierwszej poprzeczki, gdzie zrobimy dwa słupki, następnie jeden podwójnie nawijany słupek i kolejne dwa słupki.
Jeden i dwa. I teraz półsłupek na górze kolejnej grupy. W następnej poprzeczce robimy to samo. Dwa słupki, jeden podwójnie nawijany słupek i kolejne dwa słupki. Półsłupek na kolejnej grupie. I znów dwa słupki, podwójnie nawijany słupek i kolejne dwa słupki. Półsłupek na górze kolejnej grupy. I to jest cały nasz wzór, jeżeli chodzi o tą rundę. Powtarzamy go dookoła i na końcu po ostatnim słupku oczko ścisłe, ścisłe w pierwszym półsłupku. Zaczynamy rundę piątą od trzech oczek łańcuszka na pierwszy słupek, czyli bezpośrednio z naszego półsłupka mamy słupek, następnie trzy oczka na poprzeczkę, ominiemy dwa pierwsze słupki i w podwójnie nawijanym słupku półsłupek. I znów trzy oczka na poprzeczkę, ominiemy kolejne dwa słupki i w półsłupku słupek. Trzy oczka łańcuszka, omijamy dwa pierwsze słupki w podwójnie nawijanym półsłupek, trzy oczka łańcuszka, omijamy dwa słupki i słupek w półsłupku. I to jest cały wzór, jeżeli chodzi o, o tą rundę. Trzy oczka łańcuszka, półsłupek w podwójnie nawijanym słupku, trzy oczka łańcuszka i słupek w pierwszym półsłupku. I ten wzór powtarzamy dookoła. Czyli mamy półsłupek w podwójnie nawijanym słupku, słupek w półsłupku z poprzedniej rundy i za każdym razem trzy oczka łańcuszka. No i oczywiście tu po naszym ostatnim, po naszej ostatniej poprzeczce z trzech oczek łańcuszka robimy oczko ścisłe w trzecim oczku naszego pierwszego słupka. I teraz zaczynamy następną rundę, rundę szóstą. Musimy przejść oczkiem ścisłym em, przez pierwsze oczko łańcuszka i bezpośrednio w poprzeczkę z trzech oczek łańcuszka, następnie oczko w górę i półsłupek. Teraz cztery oczka łańcuszka i półsłupek w kolejnej poprzeczce.
cztery oczka łańcuszka, półsłupek w kolejnej poprzeczce, cztery oczka łańcuszka, półsłupek w kolejnej poprzeczce, cztery oczka łańcuszka, półsłupek w kolejnej, cztery oczka, półsłupek w następnej. I to jest cały wzór. Robimy półsłupek w każdej poprzeczce z trzech oczek łańcuszka, a następnie cztery oczka. Na końcu zamiast ostatnich czterech oczek zrobimy jedno oczko i słupek bezpośrednio w nasz pierwszy półsłupek, tak abyśmy byli od razu na środku naszej poprzeczki. I teraz zaczynamy rundę siódmą. Tak jak wspomniałam, zrobimy słupek tylko po to, żebyśmy zaczęli od środka naszej, nas-, naszej ostatniej poprzeczki. I teraz mam jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, rundę siódmą, oczko w górę i półsłupek, a następnie cztery oczka łańcuszka. Półsłupek w kolejnej poprzeczce i znów cztery oczka, półsłupek w następnej poprzeczce i cztery oczka łańcuszka, półsłupek w kolejnej poprzeczce i znów cztery oczka, półsłupek w następnej poprzeczce i cztery oczka, półsłupek w kolejnej. I ten wzór powtarzamy dookoła, czyli za każdym razem znów mamy cztery oczka łańcuszka i półsłupek w każdej poprzeczce z naszej poprzedniej rundy. Teraz runda ósma, ostatnia. Oczywiście tutaj w tej rundzie normalnie zrobiliśmy oczko ścisłe w pierwszym półsłupku, a następną rundę zaczniemy od przejścia oczkiem ścisłym przez pierwsze oczko łańcuszka i bezpośrednio w poprzeczkę. Trzy oczka na pierwszy słupek, następnie słupek w tą samą poprzeczkę, trzy oczka łańcuszka na pikotek, oczko ścisłe w trzecim oczku od szydełka albo w pierwszym zaraz za słupkiem, oczko, jeszcze jedno i dwa słupki w tą samą poprzeczkę. Czyli mamy taką muszelkę z pikotkiem w naszej pierwszej poprzeczce, następnie trzy oczka, półsłupek w następną poprzeczkę, trzy oczka i w kolejnej to samo, dwa słupki, trzy oczka łańcuszka, oczko ścisłe w trzecim oczku od szydełka albo pierwszym od słupka, oczko i następne dwa słupki, jeden i dwa. Trzy oczka łańcuszka, półsłupek w kolejnej poprzeczce, trzy oczka łańcuszka i znów dwa słupki, Następnie trzy oczka łańcuszka, oczko ścisłe w trzecim oczku, oczko w górę i następne dwa słupki. I ten wzór powtarzamy dookoła, czyli teraz trzy oczka, półsłupek w kolejnym i muszelka w następnym, czyli na przemian w jednym muszelka, w drugim półsłupek, muszelka, półsłupek i tak dookoła. Po ostatnich trzech oczkach łańcuszka zrobimy oczko ścisłe na górze pierwszego słupka i możemy zakończyć naszą robótkę i obciąć nitkę. Jak już całą naszą pierwszą część mamy zrobioną do końca, musimy zrobić drugą w dokładnie ten sam sposób, ale tutaj e, zakończamy na rzędzie e, naszym szóstym, czyli mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć rzędów. Teraz zaczniemy siódmy, gdzie mamy drugie powtórzenie e, czterech oczek łańcuszka. Tak więc w pierwszym rzędzie mamy tak w zasadzie jeszcze ten siódmy, ale tego rzędu nie będziemy powtarzać. No chyba że macie jeszcze większy rozmiar bombki, to do, do, dodajcie sobie ten rząd i będziecie łączyć za pomocą pikotków. Dla, e, tutaj dla mojego rozmiaru ja mam, będę zakończała już tylko i wyłącznie rzędem siódmym. Natomiast jeżeli mamy mniejszy rozmiar, e, radziłabym użyć mniejszego rozmiaru szydełka. W moim wypadku jest to półtorej, wy możecie użyć jeden dwadzieścia pięć czy nawet jeden. E, tak więc, tak jak wspomniałam, będziemy łączyć. Pierwszą część odwracamy na lewą stronę i będziemy e, łączyć prawą stronę do lewej, tak aby dwie lewe strony były w środku. Zaczynamy od, czekajcie, muszę na chwilkę zabrać, żeby złapać ostrość. Zaczynamy od oczka w górę i półsłupka w naszym pierwszym, następnie dwa oczka łańcuszka i wbijając się w obojętnie którego pikotka robimy oczko ścisłe i dwa oczka, czyli mamy pierwszy pikotek połączony, półsłupek w drugim, drugiej poprzeczce, następnie cztery oczka łańcuszka, półsłupek w kolejnej poprzeczce i teraz znów dwa oczka łańcuszka i oczko ścisłe w kolejnym pikotku. Dwa oczka łańcuszka, półsłupek w następnej poprzeczce, cztery oczka, Półsłupek w kolejnym. Czyli zauważcie, że dopiero co drugi łuk będziemy łączyć, tak aby wszystko nam się zgadzało. I teraz znów dwa oczka łańcuszka, oczko ścisłe w następnym pikotku, dwa oczka i półsłupek w poprzeczce. I znów cztery oczka łańcuszka, półsłupek w następnym, no i oczywiście dwa oczka łańcuszka, e, oczko ścisłe w następnym pikotku, znów dwa oczka łańcuszka i półsłupek w kolejnym. Tutaj natomiast znów cztery oczka i dopiero kolejnym łączenie, czyli w co drugim robimy łączenie. I w zasadzie, żeby naciągnąć tą pracę na wypełnienie, możemy zostawić tylko ostatnie trzy pikotki, to się rozciąga wystarczająco. I to jest w zasadzie na tyle. Tak więc tu mamy troszeczkę mniejszy część, tutaj tą troszeczkę większą, troszeczkę większą dajemy na górę, mniejszą pod spód. I robótka jest zakończona. Tak więc dziękuję, żeście zostali ze mną do końca tego filmiku. Ja mam nadzieję, że wzór się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu i do zobaczenia w następnym. Życzę miłego dnia.